Z Ewangelii według Świętego Łukasza. W owym czasie Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u Elżbiety około trzech miesięcy. Potem wróciła do domu.
Dzisiaj jest sobota, dzień maryjny. Niedługo kończy się Adwent, zacznie się Boże Narodzenie. W poniedziałek będzie Wigilia. Dzisiaj w tę sobotę widzimy Maryję modlącą się. Maryja przyszła do swojej krewnej Elżbiety, jak słyszeliśmy, przyniosła pokój, pozdrowiła tym słynnym słowem szalom i napełniła się Elżbieta Duchem Świętym. Dzieciątko Jan Chrzciciel zaczął prorokować, podskakiwał z radości. Maryja jest pełna łaski. Tam, gdzie przychodzi, tam wstępuje Duch Święty. Dobrze jest zaprosić Maryję i wziąć ją do siebie. Ona będzie się modlić za nas, będzie uwielbiać Boga w nas. Piękne jest to zjednoczenie Maryi z Duchem Świętym. Święty Maksymilian Kolbe, to już kiedyś rozważałem, bardzo mnie to dotknęło, jak rozważał, na czym polega jej niepokalane poczęcie. Co to znaczy, że jest niepokalana? Przede wszystkim, kiedy w Lourdes objawiała się, to przedstawiła się, nie, nie powiedziała jestem niepokalanie poczęta, tylko jestem niepokalane poczęcie. Jest to imię również Ducha Świętego. Duch Święty, który objawiając się, ukrywa się w Maryi. Objawia się tutaj też w tej modlitwie. To Duch Święty prowadzi Maryję. Duch Święty modli się w Maryi, przez Maryję. Tam, gdzie Maryja się modli, tam przez nią Duch Święty działa. I wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawcy moim. To jest doświadczenie wielkiego pocieszenia, które daje Duch Święty.
Bycie pełnym łaski to bycie napełnionym Duchem Świętym. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Zobaczmy, jakie będą nasze spotkania. Jak będziemy spotykać się też w Wigilię, kiedy będziemy sobie dzielić się opłatkiem, składać sobie życzenia. Czy będziemy umieli też uwielbić w tym wszystkim Pana Boga? Bo jest takie zagrożenie, że kiedy ludzie się spotykają ze sobą, jest trudno, to koncentrują się na trudnościach, na tym, co jest rzeczywiście jakimś problemem, kłopotem. I Elżbieta i Najświętsza Maryja Panna miały swoje problemy, miały swoje kłopoty, ale możemy powiedzieć, że one te kłopoty nie celebrowały. O problemach nie rozmawiały. Oddawały to Panu Bogu. Natomiast tym wszystkim uwielbiały Pana Boga. Jest taki egzorcyzm. Święty Paweł i Sylas śpiewali zamknięci w więzieniu, zamknięci w kajdanach i w dybach, śpiewali hymny pełne ducha. I przyszło trzęsienie ziemi, przyszło uwolnienie z więzienia. My często żyjemy w takim więzieniu własnych problemów, własnych kłopotów, własnych trosk. One nas jakby paraliżują, wiążą nas jak, jak kajdanami i powoduje to, że nie żyjemy pełnią życia, że nie możemy dziękować Panu Bogu, że nie możemy też do innych się uśmiechać, patrzymy na drugiego nieufnie, czasem tak jak wilk, próbujemy się jakoś obronić, a potrzeba nam wiele, wiele uśmiechów. Kiedyś święta Urszula Leduchowska napisała, że można, każdy może podjąć takie bardzo proste apostolstwo. Apostolstwo uśmiechu. Uśmiechajmy się do siebie. Święta Urszula napisała, że uśmiech niewiele kosztuje, ale wiele daje. Wyobraźmy sobie Maryję, która śpiewa Magnificat. Ile tam jest radości, ile tam jest uśmiechu. Chciejmy uśmiechnąć się do Pana Boga, uśmiechnąć się do Maryi. Dzisiaj jest taki dzień. Pomyślmy, ile dzisiaj możemy się wzajemnie do siebie uśmiechnąć. Dzisiaj Maryja się do nas uśmiecha. Wielbi dusza jej Pana Boga i raduje się duch w Zbawcy Bogu. Te teksty może są bardzo podobne do różnych tekstów Starego Testamentu i w komentarzach do Biblii Tysiąclecia i do innych Biblii możemy przeczytać, że różne elementy z tego Magnificat znajduje się, można znaleźć w różnych innych hymnach, które są w Starym Testamencie. Ale to nie znaczy, że Maryja nie jest jakby zawarta w tych tekstach. Ona się wypowiada w tych tekstach. Ona znała też hymny starotestamentalne i tymi hymnami też mogła się modlić, uwielbiać Boga. I myślę, że też swoimi słowami mogła uwielbić Boga. My tak sobie wyobrażamy, że ewangelista Łukasz też tak włożył w usta Maryi, w jej uśmiech, w jej usposobienie, w ten sposób opisał jej radość, kiedy przyszła do Elżbiety. Osoby młode mają taką szczególną cechę, bardzo piękną, bardzo potrzebną Kościołowi. To jest entuzjazm, to jest radość, to jest szczerość, to jest pewnego rodzaju um, wdzięk, taki Boży wdzięk. Kto z kim przystaje, takim się staje. I kiedy Elżbieta była z Maryją, sama otrzymała taki wdzięk. Sama się zachwyciła. A skąd mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Pan, Kyrios, po hebrajsku Adonai, to słowo, które opisuje też Pana Boga. Pomyślmy dzisiaj, jak uwielbić Pana Boga, jak spowodować, żeby nasze serce biło dla serca Chrystusowego, żeby też Go pocieszać. Kiedy Pan Jezus się narodził w Betlejem, to jak każde dziecko, miał swoje potrzeby, płakał. I Maryja z Józefem robili wszystko, żeby Go pocieszyć, żeby Go przytulić do serca, żeby Mu pomóc, żeby nie był głodny, żeby nie było Mu zimno. Czego jest Pan Jezus głodny od nas? No przede wszystkim miłości. Głodny tego, że często nie mamy czasu. Zobaczmy, jak przygotowujemy wiele rzeczy do świąt. To jest ważne, żeby święta były jak najpiękniejsze, ale żeby forma nie przerosła treści. Żyjemy w czasach, gdzie próbuje się sekularyzować to, co jest święte. O ile kiedyś chrześcijaństwo chrzciło pewne zwyczaje pogańskie, to teraz pogaństwo poganieje nasze zwyczaje chrześcijańskie. Stają się bardzo spo-, pogańskie po prostu. Tam, gdzie powinna być szopka, powinien być Pan Jezus, tam mogą pojawić się zamiast Matki Bożej i Świętego Józefa na przykład para gejów. Może tak być, że ktoś w ogóle wymieni cały skład szopki. Może tak być, że te święta już nie będą nazywane świętami Bożego Narodzenia, tylko jakieś święta zimowe, czy jakiegoś, jakiś sezon, taki wielki sezon, great seasons. Także tu może być wymiana treści. Żyjemy w czasach, kiedy w ogóle słowa, którymi się posługujemy, zaczynają zmieniać treść. Chyba najbardziej takim zaatakowanym słowem jest słowo miłość. Miłość, która nigdy nie ustaje, która wszystko przetrzyma.
Ale okazuje się, że tak się nie dzieje, <clears throat> bo pod tym słowem kryje się coś innego. Uczucie, kryje się jakieś pożądanie, jest chęć posiadania. A przecież ta miłość, którą pokazuje nam Chrystus, to jest chęć dania tego, co najlepsze drugiej osobie, której się kocha. Ofiarowania siebie. Pragnienie dobra dla tej osoby. Bezinteresowność. Cieszę się, że ta osoba jest szczęśliwa. Nie dlatego, że coś mi daje, tylko się cieszę radością tej osoby. Tak Bóg nas kocha. I dzisiaj warto tak spojrzeć na Maryję. Czy Maryja nie rozweseliła serca Pana Jezusa i serca samego Boga, Ojca, który jest w niebie, w Duchu Świętym, kiedy sama była wesoła i radosna? Pomyślmy, jak możemy rozweselić serce Boga? Właśnie naszą radością, naszym uwielbieniem, naszym dziękczynieniem. Eucharystia znaczy dziękczynienie. Owszem, na mszy święte nie należy być wesołkowatym, ale też nie można być smutasem. Po prostu można się delikatnie, tak intymnie, po cichu do Pana Boga uśmiechać. I do Matki Bożej, i do świętych. I po prostu pobyć. Kiedyś święty Jan, Maria Vianney po mszy świętej zauważył, że pewien mężczyzna długo siedzi sobie w ławce i nic nie robi, nie rusza ustami, więc podszedł do niego i pyta się, co pan tutaj tak robi długo? A on odpowiedział, ja patrzę na niego, on patrzy na mnie, jest nam dobrze. Odkrywajmy taką serdeczną więź z Panem Bogiem, taką intymną, tak jak to czyniła Maryja. Uczmy się od niej, uczmy się też od innych świętych. Na tę drogę przygotowania się do świąt Bożego Narodzenia, ale też do tego, żeby być w niebie, żeby narodzić się dla nieba, przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.